Pedro Regis, Anguera w Brazylii. Orędzie Maryi Królowej Pokoju. Kochane dzieci, ludzie przewrotni wrzucają śmieci w czyste wody, ale mój Jezus nie pozostawi was spragnionymi. On jest wodą żywą. Pozwólcie się prowadzić przez ręce Pana. Ja was kocham i przyszłam z nieba, aby wam pomóc. Bądźcie posłuszni mojemu wezwaniu. Nie żyjcie w oderwaniu od modlitwy. Odwagi. Nie będzie porażki dla osób mi oddanych. Nie wycofujcie się. Wasze zwycięstwo jest w Panu. Naprzód. Ja będę się za was modlić do mojego Jezusa. Znam każde z was po imieniu i przyszłam z nieba, by zaprowadzić was do nieba. Wytrwajcie niewzruszeni na drodze, jaką wam wskazałam. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju. dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego.